Ale pyszne! Dałaś mi tą chemię, chcę być ładny jak żadny. Ciekawe, ile osób będzie mnie chciało kupić po takiej sterydowej kuracji. Będę tani i ładny, a do tego w pięknym, kolorowym opakowaniu. Miam, miam. Jeść, nie jeść, pić, nie pić. Ciężkie pytanie. Praktycznie każdy z nas każdego dnia zje coś farbowanego i chemicznego. Nie obejdziemy się bez tego. Wszystko teraz jest farbowane i konserwowane. Najważniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić dla siebie, to wybierajmy produkty z górnej półki. Zjedzmy mniej, a lepiej.